Dzień dobry, witam. Przedstawiam Państwu do sprzedaży domek całoroczny Pemberton Mystique, rocznik 2002. Domek ma wymiary 12 na 3,7 metra. Domek jest całoroczny, ma jak widać podwójne okna plastikowe, duże drzwi wejściowe tutaj na froncie, plus wyjście tutaj boczne, jak widać. Są jak widać rynny, dach jest półokrągły. Domek ma trzy sypialnie, dwie łazienki. Tak wygląda salon. Ogrzewanie jest na rurkach, grzejnikach gazowe z piecem gazowym. Tak wygląda salon. Tu mamy pierwszy pokój, sypialnię. Przejdźmy teraz dalej. Tu mamy kuchnię. Kuchenka, piekarnik, szafki, zmywak, lodówka. Tu mamy drugą sypialnię. Okay, przejdźmy dalej. Tu mamy drzwi, korytarzyk. W korytarzyku mamy wyjście. Drugie drzwi. Tu mamy piec gazowy. Podłączenie gazu jest na zewnątrz. Tutaj jest pierwsza z łazienek. Z WC. Zlew. Tam w rogu była niewielka wanienka, ale ona niestety była uszkodzona, więc została zdemontowana. Także tam ewentualnie można jakąś taką wanienkę dołożyć. Tu mamy trzecią sypialnię. To łóżko też jest składane. Tu są duże szafy. I tu mamy drugą łazienkę. Mamy tutaj umywalkę, toaletę i też fajny duży prysznic. Także tak to wygląda. Domek generalnie jest do wyczyszczenia, odświeżenia. Gdzieniegdzie jakieś tapety do poprawek, ale generalnie jest w ładnym stanie, jest suchy. Był transportowany przez nas ze Szczecina i generalnie możemy też w transporcie pomóc, jakby ktoś chciał. Także zapraszamy i do zobaczenia.